Drodzy moi swych braty, w świadczeństwie w Czarnej Czemu życi siostry, drogi nasi gospodarze i sanktuarium, ci karmelity i maryjany, którzy razem z nami się, i wszyscy, kto z nami jednają przez media, niechaj Господь nas wszystkich obdaruje swoim mirem. Ta nasza mesa, jaką my przeżywamy tutaj, В серці нашої церкви, в нашому всеукраїнському санктуарі Пресвятої Діви Марії Бердичівської, цариці скапулярію, святого Скапулярію, є таким увінченням цього паломництва ювілейного, нас, Богопосвячених, до серця, а насамперед, до нашої мами Марії, але також і є такою подякою Богу і Марії за все те, що. one czyniać w nas i przez nas, jakim czynom także my stajemy z niariadiem. Jakże wsłuchajmy się w te słowa, jakie złudzały podczas tej zgromadzeń, czy konferencja Oca Witalia, czy nasi wspólne działania, świadostwa, to na pewno baha to wiele razy, może w różnych formach, ale z mistrz od i tej samej, Jak my potrzebujemy dzisiaj duże istotnych stosunków z Bogiem, żeby być znakiem. My sami sobie niczego i nikogo nie możemy Tylko kiedy mamy Boga w sercu, wtedy tak naprawdę stajemy tymi, którzy dają życie, przez jakich Bóg daje życie. W naszej krainie, która jest dzisiaj taka poniwieczna, pokaliczna, wbywana, torturowana, Rosyjską Federacją, w naszych domach, na naszej ziemi. Ewangelia, jaki my właśnie słyszeliśmy od Luke'a, mówi nam, można powiedzieć, parafrazując, że to jest taka katecheza Jezusa o I właśnie to jest jakby taki podsumow naszej spotkaniu, też, też co jest, jest podstawą jego Boga poświęcenia życia, co poświęconego życia, to jest naszami, nasze przebywanie przed Bogiem. Nasze stosunki z Bogiem, nasza mołytwa. I to jest bardzo ważne dla nas, żeby my czuliśmy dzisiaj takie zaproszenie do a Marię sobie wzięły za przykład, żebyśmy byli i mołytwą. Nawet większe. Żebyśmy stały modlitwą taką żywą mołytwą. Gdziekolwiek. Czy my jesteśmy tutaj, czy my potem pójdziemy do swoich do do monasteriów, do naszego służenia, czy my bądź gdzie znajdujemy żeby ta modlitwa pustynną głunała i żeby w nas nauczała i co jest duże ważne też co my poczułeś w сегодняшniego ewangelii 9 wirzyk i mówić, jak skaże wam prosić i dać się wam szukajcie i stukaj stukajcie i wyczyniać wam bo każdy kto prosić oderżyć, kto szukaje znajduje А хто стукає, той тому відчиняють. Щоб добре зрозуміти, сам зміст молитви, він дуже компонується в нашій обітниці, обітниці чистоти, обітниці убогості і обітниці послуху. Якби це є така гармонія духовного життя, але також така зрілість. Jest taki bohosławską paradygma, jaką pokazuje własne chrześcijańsko zrówność, jaką mierzymy cią takimi trzema krokami, żeby dobre, poznać realność, ale także i Boga i przez niego siebie, nam trzeba spoglądać i jął, kontemplować i co zaraz duże potrzebne, żeby w nas był czas i barżenia kontemplowaćy Boga. Щоб ми не були сьогодні задіяні чи зацікавлені всім тим, що відбувається десь там в світі, бо цього дуже багато, але насамперед, щоб мати силу і бажання бути перед Богом. Колись під час акції Папа для України, коли мене викликали до Риму, щоб здати такий звіт перед папою, там, різними представниками секретаріату стану, Ta spotkanie z papu była już na samym końcu. Ja tam próbuję wyjaśnić, co robimy, jak to wygląda. Papa nie był bardzo zainteresowany. Tak jakoś widoczne było, że mu to zupełnie nie interesuje. Ja tak troszeczkę w sercu nawet nie rakałem może ja coś nie tak mówię. On potem zakrył cały zwit i pytał mnie, a ty masz czas na adorację? Я йому відповідаю, так, святіше, що стараюсь, може, не кожного дня, але робити адорацію собі. I він так на мене подивився. Одне маю зауваження до тебе. Адуруй Господа кожного дня. А це все інше, це другорядне. Одне зауваження маю до тебе. Адоруй Господа кожного дня. Споглядай його. І тоді будеш добре служити. Це був підсумок зустрічі. Його не цікавили цифри, результати, досягнення, гроші. Ні. Адаруй Господа кожного дня. Я думаю, що сьогодні це дуже потрібно, коли бачимо, що відбувається в світі, в нашій країні, бачимо знаєте, якби таку шизофренію. з однієї сторони, багато людей страждаючих. jakie chowają swoich dzieci, człowieków, jakie, można powiedzieć, wtracają najbliższych. A z drugiej strony świat, jaki bawi się. W jeden dzień może w tym miejscu, w tym samym miejscu w ten samej dzień robić koncerty, gulanki. Tam chowają młodych ludzi, dzieci, a tutaj radzą tak jakby nie było winy Szizofrenia duchowna jaka jest przysądnia od niego wory czasos mniejsze robicza i tu mój tut dla nas, żeby czemu nie zachłobyty sobie trzeba wiczyć duże realną potrzebę bospoda przez poglądanie. drugie ważne co je rozpoznawanie jego woli to to z słowa Bożego. У церкви давно казали, що займись Богом, а Бог займеться тобою. Яким чином нам сьогодні зайнятися Богом? Проти і сестри, те, що сьогодні є, потрібне нам усім і тим, кому ми служимо, це є добра новина, добра новина, справжня новина, правда. Бо багато є сьогодні новин, інформації, яка йде. І вона засмічує нашу свідомість, наше мислення, і ми нею оперуємо, ділимося і живемо в цьому такому смітнику інформації. А ми прагнемо живого слова. Навіть подивімося на наше життя, коли ми спілкуємося між собою в спільноті, коли ми спілкуємося з людьми, про що ми говоримо. Чим ми ділимося, кого ми даємо? Людина сьогодні хоче жити, а де є джерело життя, є, є єдине джерело життя, і це наш Господь, немає іншого. Тому ми потребуємо насправді такого зглиблення слова, і це власне ця убогість, коли ти відмовляєшся від себе. Коли ти не думаєш критеріями цього світу, коли ти забуваєш про себе, коли ти розумієш, що ти є покликаним, покликаною бути знаряддям в руках Божих, а яким чином слухай Слово. дозволь, щоб це Слово формувало твоє життя, твоє серце, твоє сумління, і ти будеш жити, будеш мати в собі і мудрість. І розсудливість, і будеш завжди знаком, завжди, за будь-яких обставин. Діяти. Знаєте, дуже часто ми думаємо, що діяти це треба мати якусь ініціативу, брати участь в різних якісь там заходах, щось нове придумувати, створювати. Але якщо подивимось на цей світ, власне, цей світ так функціонує багато всього, а який результат? duże mizernej. Czemu? Bo dia Boża nie polegaje w tym, że było dużo, że było coś, coś takiego nadzwyczajne, jakaś, jakaś sensacja. Dia Boża polegaje w tym, że żeby pozwolić sobie wity w z Boga. Dozwołyti sobie wity w z Boga. Можна, знаєте, найбільше діяти, коли ти перебуваєш перед Богом. І тоді Бог діє в тобі. І ти тоді стаєш його знаряддям по справжньому. З часом, знаєте, хтось з братів священиків сідає до конфесіоналу, і він не робить їх великих якісь акцій. Про це не напишуть десь там в медіах, не будуть робити фотографії. Ale to może być twierdzący tytuł Bractwa na pewno nie ludzkie życie. I w takim prymomu znaczeniu było uratowane, ale także i no, w prynosnym, w takim woskresyjnym duchownym. To jest dzieło, dzieło Boga, my, jak było poświęci osobowo zaraz je pokochamy i zapraszamy. Dzisiejsze słowo nam daje nam konkretny wid odpowiedzi na wszystkie nasze pytania, Але також і конкретно, як жити сьогодні нашими обітницями, попри ті наші харизми, які є, наші регули, наші конституції, наші статути, які є документами, які формують, порядкують наше життя, Бог нас ще запрошує до такого радикального, некомпромісного, такі радикального життя, кого я відчуваю себе. Bogu poświęconym, poswiačene, Bogu poświęconym. Jakim czynom? Iwana wam dla widuki dzisiejszej, 11 rozdział 5, wierzę, mówi tak: Przyjdzie do niego o północy i będę prosić jego druże. podaj mi trzy chleba. o północy. To bardzo konkretnie te certyfy że pokazuj, w modlitwie i w życiu Obytne, my, jest potrzebna taka postójność, stabilność, nie jakieś tam знаете, emocjonalne e, niestabilności czy jakieś tam nasze przeżywania, tylko stabilność. My wczuwały, że my wyczuwały że Bóg mnie wybrał, On mnie potrzebuje, bo jaki Bóg pokierny, że On nas potrzebuje. І що ми можемо йому відповісти, так як Марія, боговіщення, фіат, так. І це є стабільність кожного дня. Так, Господи, так, Господи, я, я хочу бути Твоїм, я хочу бути Твоєю і тільки Твоїм, тільки Твоєю. Ця стабільність мені дуже потрібна. Подивіться, який світ змінний сьогодні. Політики сьогодні одне говорять. za jutro Czasem są ich i masz wrażenie, że ty na jakąś show na jakąś kwartali, tylko że na netie ki ukraińsku ogólnie w światowym od jednego do Ludzie już nie znają, czy one przy zdrowo, czy czy prosto one nasmihają się. mogą być nasmiechające, bo nie ma stabilności. Jedyna stabilność, poczciwość jest w Bogu. Kłemu my w Njemu zakorzenieni. Drugie, jak wy, jakże też ślubamy. Łuka 11 rozdział 13 wers. Ojcze, jakż wy budete z nami Jak wy będąc złymi, daj, umiejętnie dawać dobre dary dzieciom waszym, to tym bardziej Ojciec Wasz da wam Ducha Świętego, kto prosi u Niego, kto prosi u Niego. Otóż, wyje wy te dobrymi, jak Jeśli wy, wy jesteście złymi, dajcie dobre dary. To jest pełna dowiera. Kiedy my widzimy, że... Nawet w naszej krainie my nie widzimy jakiegoś przyszłego, nie widzimy tego światła, że zakończy się wina, że ludzie będą powrócali, że my będziemy mieli dla kogoś pracować. W nas pojawiają się sumnienie. A jak to będzie? Jak my dalsze będziemy służyć? A czy będą nas pokłykania? A jak będzie rozwijać nasza cerkwa? I duże bardzo pytań, na jakie, czesno czy nie ma odpowiedzi. Немає сценарію, немає якоїсь якогось програми, проєкту, який реалізується ні. Тут потрібна повна довіра, довіра Господу. І це насправді сьогодні дуже потрібно нам, щоб довіритися Богу супереч всім сумнівам. Цей рік ювілейний він є роком надії. Patrzcie, ludzie, którzy żyją dzisiaj w beznadziejie, wchodzą w taki wicaj, gdzie oni szukają tę nadzieję? W nas. A czy my ją mamy? Czy my możemy o niej podzielić się? Jeśli my Bogu wierzymy, to mamy. Jeśli na siebie pokładamy nasi wsi z usylam, to my beznadziejni. I to jest ja, to, do czego nas Bóg zaproszy jeszcze do wiery tydzień. I ostatnie, trzecie. Posłuch. Kiedyś, na Zóstrze, razem z japońską Panią w w Rymie, do nas, dla nas ma w konferencji Ojciec, a dzisiaj kardynał Raniero Cantalamessa, który mówił bardzo konkretnie, że dzisiaj Cerkwa potrzebuje nowej Pięciodziesiątki my tak słuchali i choi mówi ale potem jakby krok za kroką w tej konferencji pojasny wychodzi, czy z działania Apostoli, w kiedy Duch tej schody na Apostoli w one takie zalakani, boja zływi zasebe za, za zakrytymi drwryma nie przeżywają, czy co to będzie, jak to będzie. i tu dukcja tej schody i one wże widzajmy i ludzi prohłoszująć Czartwo Boże i nie przeżywająć czy ich zrozumieją czy ich przyjmować. A potem znajemy, że wszyscy one, oprócz Joana, zachęcały jak, jak muczynek i dały swoje życia. Aby że nie mając żadnego sumniewu czy strachu w swoim sercu, my dzisiaj potrzebujemy prosyty Ducha Światowego dla nas. Żeby win dał nam światło, dał nam wdwagu, win On odkrył nasze serca na to, jakim czynom de, Кожен з нас і кожна з нас живе зовсім в інших обставинах, середовищах, до яких ми не є готові. Ніхто нас не готував до війни, до такої ситуації, ніхто нас не попереджував, що наше життя буде власне в такому порядку йти. Це все, що ми переживаємо, є зовсім для нас нове, новий виклик, так як і апостоли. Вони мали зовсім іншу уяву. Будучи біля Ісуса про своє майбутнє. Але Господь їх повів іншою дорогою. Завдяки цій, цій дорозі, яку вони прийняли, якою пішли, ми сьогодні з вами є віруючими. Церква наша є потужною, бо ця жива віра передається. І ми потребуємо сьогодні цього Духа, Духа Святого, просити на кожному кроці і також дозволити йому діяти. В нас і через нас. Тому, дорогі сестри і брати, нехай це наше паломництво тут до серця, до джерела життя, до нашої мами, буде для нас таким, таким знаєте, повштухом до такого ще більшого і глибшого богопосвяченого життя, що ми відчули в собі, що. To zaraz nasz czas. Nie trzeba czekać na zakończenie winy. Daj Bóg już ją zakończył już Ale nie trzeba czekać na zutrześnia dnia. Bóg chce działać w nas, ale przede mi przez nas, tut i teraz. A my możemy tylko Jemu to pozwolić. I to byłoby wielkim z powiedzieć Bogu nie. Ми дивимося на Марію, просимо її. Може варто сьогодні сказати Марії, дай мені сили, відваги, так як ти. Ти нічого не розуміла. Але сказала покірно Богові, так, фіат. Може варто сьогодні сказати це, Фіат. Ми зараз будемо відрикатися від зла, відновлювати нашу віру. jaką my otrzymaliśmy w tajemnicy krześcenia, po czym my odnowimy nasze obietnice, śluby, czystości, posłuchu. Co jest moment w samym sercu i w chrześcijach razem z Marią, pod jej pokrowem, jej opieką, fiat. Tak. Amen.